No wyskakuj, zobaczymy się po szesnastej. No idź już, spóźnisz się. Stało się coś?
No bo tam nie ma nic ciekawego. Ja już wszystko umiem. Pierwszą mamy matematykę, a ostatnio ze sprawdzianu no, dostałem piątkę.
Co ci nie pasuje, co?
Po prostu...
No powiedz, no przecież wiesz, że możesz mi wszystko powiedzieć, co?
Nie masz czasem na coś ochoty, prawda?
Hm. No bardzo często. Często robię coś, czego nie chcę, no to nic złego.
Też tak muszę. Też się mam zmuszać do czegoś, czego nie chcę.
No ale to nie o to chodzi, no są pewne obowiązki. Szkoła akurat jest twoim obowiązkiem.
To nie mogłaby być na przykład, no nie wiem, przyjemność?
Hm. Czy ja wiem? No pewnie by mogła. No ale wiesz, no nie wszyscy lubią to samo. Zastanów się, na pewno jest tam coś, co ci się podoba.
Tak. Jak stamtąd wychodzę.